Dzisiaj będzie coś dla tych, którzy lubią spędzać czas bliżej natury. Ja na przykład lubię wycieczki motocyklem na weekend, na Mazury lub na działkę i nie lubię wtedy zabierać ze sobą pełnych kufrów, masy bagaży. Z pomocą wtedy przychodzą sprzęty klasy Superlight, ale nie każdego na nie stać. Natomiast na ratunek przychodzi nam tutaj Aliexpress i firma Naturehike, która wypuściła, a właściwie wypuszcza cały czas, tego typu fajne produkty. Jest to śpiwór L W sto osiemdziesiąt, który po skompresowaniu, czyli jeszcze go możemy docisnąć, potrafi zająć naprawdę mało miejsca. Może od początku. Ja się zdecydowałem na niego właśnie dlatego, że takich wyjazdów w roku mam kilka. Zazwyczaj są one w lato, więc, e, nie jest mi potrzebny śpiwór poniżej zera, chociaż zdarzały się i takie noce. E, przychodzi on z Ali z Chin w dwadzieścia chyba dni. Jest to dosyć szybka dostawa. Ja zapłaciłem za niego na promocji dziewięćdziesiąt sześć złotych. No, przychodzi spakowany tak jak teraz, jest owinięty jedynie czarną folią. Że rozcięłem ten namiot, tu mam łatkę zrobioną. Paski kompresyjne są porządne. Ja się przysunę bliżej. Jak widać, e, to jest z takiego, z takiej tkaniny powlekanej jakimś w ogóle ciekawym materiałem. No może jeszcze coś o samym śpiworze. E, limit s-, to jest osiem stopni, limit komfortu. E, komfortowe spanie przy piętnastu stopniach, więc też wydaje się, że jest ok. Dla dorosłego śpiwór po rozłożeniu ma sto dziewięćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć, jest bardzo lekki, sześćset osiemdziesiąt gram, naprawdę no, nie czuć go w rękach. Na początku, e, trochę śmierdzi klapkami z Chin, ale u mnie powisiał dobę, e, rozłożony, teraz nie ma żadnego zapachu. On już nie wychodzi lekko, z jakiegoś powodu jest taki mały. Jest ten strach, że go... O! I na początku mamy... To może gdzieś rzucę na krzak. O, to jest ta łatka, o której wspominałem. No niestety musiałem sobie jakoś poradzić, to przecięcie. Okej, na początku mamy wrażenie, że sam śpiwór jest strasznie cienki. Po pierwszym wyciągnięciu go ja się w ogóle przestraszyłem, że przecież to jest taka cienka szmatka. Ale wystarczy dać mu pół godziny. Ta gąbka, z którego on jest zrobiony, zaczyna chłonąć, rozprężać się. I on się po prostu pogrubia. No, jest takich rozmiarów na normalną osobę. Jak ktoś ma powyżej metra osiemdziesięciu, to jest ciężko. Ja bym kupił wtedy ten większy. Tylko ten większy Jest większy też po złożeniu. A ja jest, mam metr osiemdziesiąt dwa i wchodzę do niego tak na styk, że mi się głowa też mieści. Ok, no tutaj możemy zobaczyć, strasznie łatwo się gniecie, ale co tam. Jest zrobiony bardzo porządnie. To jest moje pierwsze wrażenie. Naprawdę, poza tym, że ten materiał jest ultra cienki, to jest wytrzymały. N- nie widzę tu szans, żeby go rozerwać w jakiś prosty sposób. To wszystko jest ładnie zszyte. Eee, to wszystko wygląda na to, że jest z dobrych materiałów. Naprawdę robi wrażenie. Wyściółka w środku jest fajna. Wydaje się, że nie będzie się elektryzował. W sumie to się nie elektryzuje, bo raz już w nim byłem i nie zwróciłem uwagi na to, żeby włosy na nogach stawały mi dęba, więc jest ok. To jest przyjemne, nie jest takie śliskie, nie lepi się, więc nawet jak się w nim spocimy, to nie będzie się do nas przyklejał. Suwak chodzi lekko, jest taki, że można go od środka i od zewnątrz. I zobaczymy, jak szybko uda mi się ten śpiwór złożyć i wsadzić go z powrotem do tej torebki. Tak nie wejdzie. Ok, mam nadzieję, że chyba nie trwało to zbyt długo. Jakieś maksymalnie kilka minut, więc nie jest źle. Za drugim razem poszło mi to zdecydowanie sprawniej. Warto pamiętać o tym, że śpiwór strasznie puchnie podczas składania i cały czas trzeba go trzymać rękami.